Tutaj się wchodzi, jest wejście. Wiem, że to jest balkon, ale nie zrobiłam żadnego domu z drzwiami. No i to jest balkon. Tutaj się wchodzi, tej dziewczyny specjalnie w kurtki, w kurtkach dałam. Tutaj jest już wejście, tutaj jest taki hangar, ala, co się podnosi też.
Węglowodany w tym
Tutaj się wchodzi i jest y, tak jakby pierwsze ubrania są dla kobiet.
ale mniej niż
Tutaj są dwie te sukienek, a tutaj są takie shorty, z, y, spodnie z bluzkami dla kobiet, co nie?
ale dużo. Jakbyś na szklankę dwieście mililitrów wsypał cztery łyżeczki.
Ym, tu są na, w hangarze są różne torebki itp. I tutaj jest strefa dla chłopów. O tutaj, tutaj jest przebieralnia, takie specjalne zasłonki wymyśliłam. Tutaj jest tak jakby takie te, tutaj jest kasa, kasjerkę sama stworzyłam. Jest tu można y, y, kartą płatność wziąć, tutaj jest taki skaner i takie coś, co odczepia metki. Tutaj są y, torby, żeby spakować i okulary. A tutaj jest toaleta, tutaj można sobie umyć ręce, tutaj jest toaleta, oczywiście kibelek, no i, i właśnie tak. No i to tyle. Myślę, że ładnie mój sklep wyszedł. Sami go ocencie w komentarzach. Ja naprawdę się nad nim natrudziłam i no nie było to łatwe do zrobienia, więc yy, docencie to, no i yy, to tyle. No, pa pa.